Spodziewałem się, że pracuj weźmie lodówkę, tak jak mówił, ale no nie ma.
<laughs>
No aż tak odważnie nie chyba.
A, Zbyszko go przekonał. Może zaoferował butelkę czegoś.
Jeszcze zobaczymy, jakie moduły są.
Na razie nie zobaczymy niestety modułów, ale line-upem myślę, że Zbyszko i Pracusiem mają trochę większe szanse, jeżeli chodzi o DPM.
Dwa wieżowe. No. W zależności gdzie się jeszcze ustawiam i co będą chcieli grać. No Jacob już chce ich tam objechać.
O! Arteria. Tutaj mamy u Nirwany mamy rację. Raczej Ostróg nie są grane.
No Zbyszko się nie pierdzieli, gra na małych.
U Jacoba
Jest oszczędnym graczem, tylko 7 golda.
Pracuś na dużej gaśnicy. Akademia Vozelowa.
No to bardzo dobrze, że tak gra. Jakby, tak, bo pracuj zbyt często gra ze mną, to ja wymagam.
No ale Zbyszko gra oszczędnie, zobaczcie, 7 golda, małe zestawy. Ale jest Coca-Cola.
Mały...
Prosto z USA.
Żeby się napić, tak? Ciężka robota.
Tak. Wiesz, w czołgu jest gorąco, więc... Oj.
Zobaczymy. O! Pierwsza pesteczka w Pracusia doszła. Jacob wyspotował ich.
Zbyszko też już na spocie.
Co oni planują? Wygląda mi to na zagranie kapa plus covera ze strony Jacoba.
No jak ogarnął, że Nirvana jest tam, mogą się pod niego ulać. To chyba najlepsza opcja była w ich sytuacji obecnie.
No. Musieliby robić to już teraz. Pierwsze tempo.
No Jacob podjeżdża delikatnie do góry.
Jest za daleko. Jeśli oni to zrobią.
No i teraz co robimy?
Widać presję kapa ze strony drużyny Pracusia i Zbyszkoja.
Będzie ulew.
Mamy ulew.
Nirvana został sam. Czy Nirvana była? Dostał pierwszą pestkę.
No.
Ale są już pierwsze błędy.
Nirvana celuje.
No i magazyn.
Coś się kamera zbugowała. Okej, już widzimy, jak Nirvana celuje. Widzę, że tu poszedł ostry fokus na Pracusia.
Mhm. No bo jest lepszym graczem, no to co się oszukiwać.
Nie było uszkodzone już.
Jacob dojeżdża.
Oj, i
Jacob kończy Pracusia.
siódmy jest nieprzebijalny. Oj.
Kłopoty ze strony tutaj.
I siódmy ewidentnie robi misję na ebole na odbijanie.
Jacob mądrze zasłania kolegę, chociaż nie wiem, czy to jest potrzebne w tej sytuacji, gdzie jest na dwa strzały. Zbyszko w mojej opinii jest bezradny.
No cóż, czyli jest 1-0 już.
Szybko idzie to dobrze.
Czeka nas zamiana stron.
Na ten moment wynik 1-0 dla drużyny Jacoba. Czy nie mogę doczekać, czym nas zaskoczą w drugiej mapie.
No jeszcze najpierw zagrajmy, dokończmy pierwszą, ale zmieńmy im strony.
No, to druga mapa, druga strona.
Może to coś podziała. Może będzie mieć lodówkę jego desto.
Myślę, że widzom by się dobrze oglądało takiego line-upa.
Ściągnij naszych tutaj.
A to chyba będą wiedzieć.
To oni chyba wiedzą, że jest zamiana mapy, tak? Dobrze. Sprawdź przebijalność.
Dzięki, Pantera.
To może być na pewno...
O, oczywiście, już dziękuję, że mi przypomniałeś.
A ja idę ich powiadomić.
J4COB, jedna pska nieprzebita, jedna nietrafiona. Nirvana, pewna ręka, nowy nick. Zbyszkoj trzy pestki nieprzycelowane. I Pracuś za długo też nie pożył.
No wiesz, jest to element strategii, no. Wyrzucenie lepszego gracza szybciej. No cóż.
Dobra, tylko powiedzieć chłopakom.
No oni już wiedzą, że mają... Dobra.
No drugi Westfield pewnie podobny będzie.
Pewnie tak. Z tego co widzę, dwie drużyny są chyba gotowe.
Okej, zacznę.
Bo coś napis...
Nie, Nirvana jest Jacobem. Po prostu podwójnie piszą, żeby było wiadomo.
Aha, okej, dobra. Nie spojrzałem dokładnie. Ale Pracuś też napisał, więc...
Okej.
W zasadzie możesz ich ściągnąć wtedy.
Już przenoszę naszych kompanów i graczy. O, jednak nie przeniosę.
<laughs>
Chyba czterech naraz.
Mogę potem pograć ci grilla.
Kurwa, jakie zgranie.
Witamy ponownie.
Przeniesienie.
Siema.
Czy jesteście już gotowi na zmianę stron?
Jestem gotowy.
Te.
Świetnie.
Oj, sorry TS. Dobra, już słyszycie.
To zaczynamy ponownie na 3-4. No, 3, 4. No proszę.
O.
Kurwa, idź ta w chuj. Jebany baty.
Dobra.
<laughs>
Który to?
Szkoda, że się widzi czołgi, nie? Od razu.
A to nie zrobisz tak, żeby była mgła wojny.
Okej, to zaczynamy już z drugiej strony.
Jak cenisz wybór?
No, batchaty to zobaczymy, jaki ulew będzie i tyle. Nie zrobią nic innego, mądrego. <clears throat> Muszą Jacoba zabić.
Nie wynieśli z dedukcji. Z dedukcji mogli wynieść, że dwa canopenery jednak mogą zdziałać cuda.
No J4COB tak klika, że chcą się trochę rozdzielić z tego, co tak to widzę.
Czy wy też macie niewidzialne czołgi?
Nie, mi wszystko działa.
A.
Masz mody, ziemniak?
Nie, nie mam modów. Coś na małe tylko. O.
No to ci psuje już.
No i to szybki reset WOTA pójdzie.
Wszystkie mody psują. No.
Ja mam wszystko.
No niestety pooglądamy sobie tylko batów.
Odinstaluj, nie potrzebujesz. <laughs>
Zbyszkoj rację, 40 APCR-ów, ale ładuje hity na pierwszy klip.
No i też są małe zestawy.
O, Nirvana mi się.
No, bez sensu, że ładuję hity, bo będzie Isek 7.
Mamy Pracusia na gaśnicy i pół na pół.
A.
Chociaż ma 30 pocisków, chyba po tutaj buffie dla Bata nie zostały załadowane pociski.
Może stwierdzić, że tyle mu wystarczy.
Nie widzę, żeby Pracuś grał Batchatem.
<laughs> Jacob to samo.
A i wjadą w pułapkę.
Rozstawienie tak samo jak Nirvana.
No będą z dwóch stron. O.
Wygląda na to, że Jacob sprytnie ich wyświeci, gdy wjadą tutaj w przełęcz. Chociaż się cofa, Nirvana zaczyna pojedynek.
Oj. Oj, jadą po...
A, jadą po Jacoba.
Zostawili Isa.
I to może być dobry ruch z ich strony.
No Jacob będzie chciał jeszcze jedną, żeby Is siódmej rzucił.
Jeszcze będzie, na pewno będzie uciekał. Pracuś zejdzie w czasie tego ataku.
No jest przewaga.
Niestety Pracuś bardzo oberwał na tym przejeździe.
Nie dogadali się ze Zbyszkojem,
Pierwsza przegrana pestka ze strony Jacoba i to jeszcze w Batchata, jednak Pracuś poległ.
No cóż. Ale został jeszcze jeden bohater.
Jeszcze jeden, w którego rękach jest wszystko.
który nic nie zrobi.
Może gdyby C spadł, to jeszcze można by było rozegrać, ale tak się nie stało.
No tylko 3700 straty, to jest do ugrania, owszem. No było, prawie.
To by musiał być jakiś inny CS niż Jacob, żeby coś się stało.
No dobra, to mamy szybkie 2-0 i gramy następną mapę.
Plus jest taki, że zmieniają czołgi. Nie są takie same.
Zawsze jakieś rozrywka.
No to prawda. Tylko że jak skończę tak szybko, to nie zarobicie na reklamach.
Spoko. Ja po prostu wrzucam. Mnie nie interesuje. <clears throat> Nagrywam surówkę, wrzucam. Koniec roboty. Po co się przepracowywać?
No dokładnie. Co tam, ziemniaczku, bo co druga mapa dla nich?
Himmel.
Druga mapa. Himmel.
O proszę.
Dokładnie.
No dobrze, szukamy Himmelsdorfa.
Tam może już być ciekawiej niż tu. Bez CS-a w rękach Jacoba może być różnie.
Umiejscowienie kapa na Himmelsdorfie psuje dużo taktyk.
Muszę zmienić czas.
Powinien być taki sam jak na Oslocie, na trójce, bo przez to wolne czołgi nie są brane na spotkaniówkach.
Czego się spodziewamy? Esetki?
Pracuś gotowy od razu. No ja za szybko. <laughs>
Zmieni czy nie zmieni?
Może na jak pancera?
Dobra. Sprawdźcie, czy widać na streamie. Info na czacie, ktoś napisze. Czy jest git? Napis.
Żeby nie było. No. O, no i super. Czyli już każdy będzie widzieć wynik, bo już dostałem sprutę.
No nie.
A, jeszcze tak, przebijalność, zapomniałem.
Najważniejsze.
5-5-5 Nirvana bezbłędny w ciągu dalszym. J4COB dalej jedna niepita. Zbyszkoj. Dwie pestki tylko oddał z całego magazynka. I Pracuś to samo. Jednak te baty mogły być zastąpione czymś innym w moim mniemaniu.
No to wygląda, że są gotowi.
No bo wjechali źle po prostu tymi batami.
Już ich przenoszę.
I tak głupio, we mnie od razu.
Kurwa.
No.
Jesteście gotowi?
Ta.
Tak.
No.
No dobrze, to na 3, 4. 3, 4. No proszę.
Ziemniak też grasz?
Poczekaj, obserwatora dam.
Kurwa, ziemniaka, halo!
<laughs> Okej, już was przenoszę.
Ziemniak widzę, chce nam pomóc, tak?
<laughs> Taki zamysł był.
A nasz potężny streamer ewidentnie tutaj oszukuje.
Okej.
No w takim razie na korzyść Pracusia powinna być jedna bitwa.
No to ty jesteś w twojej stronie, więc ewidentnie ewentualnie zagrasz.
<laughs>
Jak oceniacie tutaj wybór czołgów na tą mapę?
E-trójka nie, jeśli zagra agro J4COB, to Zbyszko nie dojedzie.
Przede wszystkim, jeżeli nie będzie penować, to będzie zajebisty problem.
Ma więcej peny teraz.
IS-7 dalej w posiadaniu Nirwany. Wciąż bezbłędnego. 5 na 5 w pierwszej mapie, 5 na 5 w drugiej. A ze strony Pracusia IS-7 i E3 od Zbyszkoja. Wystrzał w kosmos był. U Pracusia duża gaśnica, dużo goldowych pocisków. Zbyszkoj 5 tylko goldowych pocisków.
No on jest oszczędnym graczem, no na wszystkich czołgach gra oszczędnie.
J4COB.
Trzeba go podpierdolić do Mateusza. Zabawić się w 60.
<laughs> Rację i 30 hitów. I Nirvana pchający Jacoba. To jest bardzo interesująca taktyka, żeby J4COB mógł szybciej dojechać, ale tutaj...
Pracuś da jedną, czy nie? Oj nie, chyba.
Czy oni nie spotnęli tego ISA 7? Spotnęli.
On był. Tam się spotnęli.
Tak, tak. To już widać taktyki.
Tu.
Zbyszkoj przejeżdża. O cóż za pestka!
Ojej.
Na pewno Zbyszkoj musi być niezadowolony z tego, że dostał taki przestrzał.
Chyba, że nie zauważył.
Pracuś też obrywa. Widać, że Nirvana już próbuje objeżdżać przeciwnika. J4COB dokładnie pokazuje mu, jak jechać.
Nirvana się już nie boi, on już wie, że jest nieprzebijalny przez przeciwników.
Też fakt.
Patrz, zobacz jak goni. Naokoło.
Chociaż ze strony Pracusia jest tu kontra na zagranie Nirwany i trzymanie pleców.
Zobaczymy, gdzie Nirvana teraz kręci, no. Teraz by musieli zagrać agro na Nirvanę.
Uwaga.
Zobaczymy, czy nasza trójka przybije. O.
Oj, niestety tutaj kamera nie działa. Zbyszkoj pilnuje tutaj flanki, celuje z APCR-ów. Jednak teraz spojrzał sobie w ścianę. I nie wiem, czy to jest lag, czy jednak patrzy w ścianę. Okej. Pewnie był łyk piwa brany.
Może po prostu liczył cegły.
<laughs>
<laughs> To też jest możliwe. <laughs> Jacob robi presję kapa, a Nirvana zmienia już pozycję na bardziej osłaniającą Jacoba przed ewentualnym pushem.
Pracuś i Zbyszkoj stracili szansę na zwycięstwo.
No też tak to oceniam, że w tej sytuacji są duże problemy. No, musieliby tego ISA 7, ale to...
Ale
Pytanie, co zrobią, jak się spotnie Nirvana. Jeśli się spotnie.
Zbyszkoj próbuje Jacoba jakoś wychwycić.
No Nirvana gra całkiem spoko na razie.
Nirvana, możemy zauważyć, że trzyma tutaj przejazd cały, że nie dadzą rady wyjechać od tej strony.
Nie chce się spotnąć, tak, bo wie, że wtedy mogą na niego wyjechać. Zajął sobie delikatny nasyp. Teraz ucieka.
Na pewno drużyny Pracusia nie jest łatwo, gdy dostali taki przestrzał na początku bitwy.
O!
Nirvana daje jakiś ruch.
No będzie ich okrążać chyba. Na to wszystko wskazuje.
A to może być zgubne dla nich, jeżeli oni teraz jakoś podjadą.
Ale no Pracuś się tego nie spodziewał na razie jeszcze przynajmniej.
Grają zbyt biernie.
No chociaż...
Chociaż Jacob myślę, że nie jest do spuszowania z taką pozycją.
No na Nirvanę by musieli grać.
O.
Już pierwsza pestka. Pracuś agresywnie podjeżdża.
Za późno. Musiałby się wlać. Czemu? Zepsuli.
Jednak nie. Będzie push kapa, moi drodzy. Na to to wygląda. Jednak Zbyszkoj nie chce razem z Pracusiem pusznąć i patrzy dalej plecy.
Zbyszkoj nie chce.
Gdzie już Nirwany tam nie ma.
Zbyszko się zgubił ewidentnie.
<laughs> Zbyszkoj nie chce. Mówi, nie jadę!
Mulia kazali. On trzyma dalej te goldowe pociski. No mu jest szkoda tych pięciu.
O, jednak Zbyszkoj ogarnął, że go na pleców nie ma i będzie spotkanie.
O, poczekaj.
Będzie pojedynek 1 na 1.
Gdzie? Oj, trak siądzie.
Dwie pestki zebrane przez
Jo, ho, ho, ho.
O!
Zbyszkoja, a on daje wtraczka z damage'em.
Goldowy pocisk dał radę.
Nirvana szybciej przeładuje, aczkolwiek nie działa mi. Kolejny traczek. Jacob dojeżdża do bitwy, ale nadziewa się na Pracusia z taranem.
Zbyszkoj zginie. I będzie Oreo.
Ale dał. I siódmy już nie jest taki nieprzebijalny.
Zbyszkoj polega w bitwie, a Jacob dalej walczy z Pracusiem, który nie przebija go.
Uwaga, Nirvana dokłada swoją cegiełkę do zwycięstwa, a J4COB to zakończy. 3-0 do drużyny Jacoba.
Ja myślę, że jak zmienimy stronę, to chłopacy zagrają tą jedną bitwę razy 3. Ja myślę, że to będzie uczciwe. Zmienimy nagle regulamin, czemu by nie.
<laughs>
Regulamin Vozela jest zawsze losowy, więc
<laughs>
<laughs> na pewno jest jakiś punkt, który dopuszcza mapę X3.
Zobaczmy sobie jeszcze przebijalność na koniec tej bitwy. Czy Nirvana zachował swoją 100% skuteczności?
Po prostu Adi, dopiszesz kolejny punkt, bo Ozol nie będzie pamiętał, że tam nic nie było.
Niestety nie dam edycji na to arkusze wyjątkowo.
<laughs>
<laughs>
Nirvana wciąż 5-5-5, trzecią mapę z rzędu. Czyżby to był najlepszy gracz?
Może Mati mu powiedział, że dostanie kadrowego, jak będzie tak przybijać.
Zbyszkoj 2-2-2 i Pracuś jedną tylko nie przebił, ale też skuteczność w tej bitwie była bardzo dobra z obydwu stron. Jakieś jeszcze turnieje będą dzisiaj, czy tylko to?
Nie, no chyba tylko to nam się uda złożyć.
Ale to już jest do przodu, tak?
A można drabinkę jeszcze +1 zrobić od razu, żeby drugą zagrali. Chyba, czy nie ma tych? Oni chyba z Direm i z Panterą grają.
Diry z Marvelusem.
No, Diru z Marvelusem.
Czy Pracuś osiągnie tą jedną gierkę, czy nie? No to jest pytanie.
No moje predykcje na razie legną w gruzach.
Kto by się spodziewał?
Okej, jedna drużyna jest gotowa, druga też. Już przenoszę naszych graczy.
Po prostu się...
Trójkąt zaczął w tym samym się miejscu zaczął obracać, a ja go w dupę nie trafiłem.
Dokładnie.
Jesteście gotowi, tak?
Ta.
Dobrze. W takim razie 3, 4.
Oj, Zbyszkojowi coś się... O, dobra,
Już jest.
Oszukał, oszukał, zmienił czołg.
wszystko już wiemy. <laughs>
Janosik, daj tam trzeci. Myślę, że to trzeba pomóc im.
Nie, spokojnie.
Daj tam jakiś light aktora.
Ale...
Jako spotter.
Okej, z jednej strony
Zaczynamy.
ten sam setup, a z drugiej już no zaszła zmiana. E i BZ. Tutaj myślę, że już drużyna Pracusia może mieć większe szanse.
Oj, Jacob. No, Jacob chce zagrać ósemkę, a Pracuś o dziwo chyba też to kliknął.
No Pracusia widzę G8 kliknięte.
No to chyba będzie podzamkowa spotkaniówka.
No to Pracuś przegra BZ-em.
Tak to chyba wskazuje.
Jeżeli będzie spotkanie... O! Wystrzał nastąpił.
Zaczynamy. Nirvana samo, J4COB tak samo, Pracuś,
No, Zbyszko oszczędnie, oczywiście 7 goldów.
<laughs> Przecież on tylu pocisków w tej bitwie nie odda.
gaśnica i Zbyszkoj to samo.
Jak on w każdej bitwie oddaje tylko 7 pestek, to po co ma ładować więcej? Nie opłaca mu się.
No sobie tak, no.
Tutaj Nirvana może się nadziać na przeciwnika. O, widzimy jego celownik.
Nie, nie.
No, mamy fajny puszyk.
A jednak nie widzimy. Nieprzebita pierwsza pestka Nirwany w tym pojedynku, w obydwu mapach. W dolną płytę Bezety nie siadła penetracja.
No dobrze, no i zobaczmy, jak to teraz pójdzie.
J4COB też nie trafia swojej pestki.
Oj.
Jadą w Jacoba.
Pracuś zwinnie jedzie na Jacoba, jednak nie przebija kolejnej pestki w niego. Zbyszkoj płaci, taranem dodaje.
No.
Widzę, że jest ewidentny fokus na Pracusia.
Spodziewana.
Zbyszkoj próbuje karać Jacoba. Widzę, że tu jest ostry fokus na Jacoba.
O.
Czy Zbyszko zasłoni?
Zbyszkoj próbuje zasłaniać swojego kompana, co jest dobrym posunięciem.
Dobra, by musieli dobić teraz Jacoba.
Jednak
Oj.
Pracuś dostaje kolejną pestkę, a Zbyszkoj mierzy, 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 czy będzie garnek?
O!
Jest pierwsze zabójstwo!
O!
Będzie solówka, tak. Zbyszko na Nirvana.
O, będzie pojedynek.
A Zbyszko jest dupą.
<clears throat>
Zbyszkoj pierwsza pestka przebita.
Ale chyba zauważył, że coś jest nie tak z jego pancerzem.
Nie bokiem, nie bokiem, nie bokiem. Czy znajdzie opuszczanie? Znalazł opuszczanie, dał kolejną pestkę do zwycięstwa. Ale czy jak to się potoczy? 1300 HP do 900. Odbita pestka. Myślę, że Nirvana chce go po prostu przewrócić do góry nogami? Chyba to jest niewykonalne.
Myślisz? Oj.
Zbyszkoj! Co robi Zbyszkoj? Czemu on się bokiem odwrócił do niego?
Chciał uciec, ale mu się nie udało.
Bo chce mieć tam więcej pancerza ewidentnie.
Oj, niestety.
Nie może przebić, spanikował, koniec bitwy.
No cóż.
4-0.
To żeśmy zakończyli dość szybko nasze spotkanie.
I na tym się kończy ten pojedynek.
<laughs>
No i fajnie po robocie.
Dziękujemy za oglądanie. Teraz wywiady z naszymi gwiazdami.
Wywiad sobie poprosimy jednego może z dwójki.
Myślę, że możemy wziąć Pracusia i się zapytać, co poszło nie tak.
Dobrze.
Dobra, ja mam nagrane wszystko.
Wyjmę sobie.
Mi wystarczy materiału.
Dobra, ja nie otwieram PW czatów, bo zaraz coś wycieknie znowu jak u <laughs> Janosika.
Dobra.